Dostałeś mandat za parkowanie? Olej to, serio. Bo to nie jest mandat, nie jest to nawet opłata dodatkowa. To tylko wezwanie do zapłaty za jakąś rzekomą umowę najmu miejsca parkingowego, której nawet nie podpisałeś. A żeby ktoś mógł cię pozwać za to na serio? Musi iść do sądu i co? Udowodnić, że to ty, konkretnie ty, parkowałeś tam wtedy. Jak? Magicznie. Ale przecież mają dane właściciela auta z Cepik. Tak? No i co z tego? To, że auto należy do ciebie, nie oznacza, że ty nim wtedy jechałeś. To nie wystarczy. Wystarczy, że odpiszesz, to ja nie parkowałem. I koniec. Ich problem, nie twój, bo to oni muszą udowodnić, że ty prowadziłeś auto. Ty zaparkowałeś i ty złamałeś regulamin. A skoro nawet coś takiego to ściema, to pomyśl, ile jeszcze płacisz nie swoich długów. Ile rzeczy cię przygniata, bo ktoś powiedział, że musisz płacić. Zgłoś się na analizę twojej sytuacji finansowej. Oddłużanie, negocjacje z wierzycielami, upadłość konsumencka, pozyskanie finansowania. Nie wszystko, co wygląda jak dług, naprawdę nim jest. Zaobserwuj profil, daj serduszko, napisz komentarz, na pewno się do ciebie odezwę.